Witam, dzisiaj pokażę wam ślady po wielkiej stopie, która przywędrowała z samej Kalifornii do Polski, dokładniej do Sosnowca, bo chciała pozwiedzać Sosnowiec, ale tutaj teraz przemieściła się do Katowic. Spójrzcie, spójrzcie, jakie tutaj są bardzo duże odnóża, nie wiadomo to jakich to jest rozmiarów, ale po stopach naprawdę mega, mega widać. Przyniosła tutaj jeszcze śnieg z Kalifornii. Wiadomo, ona występuje tam w Kalifornii, na Alasce, w słabo zaludnionych terenach, tam lasy gąszcza, ale wyrwała się, wyrwała się, podobno tam też duża inflacja, chciała sprawdzić, jaka tutaj jest inflacja w Polsce, podobno po serek wiejski przyszła. Podobno po serek wiejski przyszła, ale Katowice i Sosnowiec pomyliły się z Krasnym Stawem. No i spójrzcie, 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 jakie tu są bardzo potężne, duże odnóża. Nie wiadomo, to nie jest yeti, bo yeti to jest owłosiona, a wielka stopa to jest wielka stopa, nie? No, dobra, ja stąd spadam, ja się zawijam, bo nie wiadomo, czy to z jakichś krzaczorów zaraz nie wyskoczy ten, może gdzieś tam do Piątnicy jeszcze poszła, nie wiem, nie wiem. Dobra, ja stąd spadam, dzwonię na służby, na razie.